Dzieci! Dzieci! Obiad!
Już idziemy, nie drzyj się tak. Siadaj, małą gumazę. <laughs> Dziękuję. Co na obiad?
Będzie schab. Coś nie pasuje, no to wyjdź.
Ja nie lubię.
To masz problem.
Ech, i tak tam zjem, bo jestem głodna jak wilk. Jak normalny, wściekły wilk.
No, to dobrze.
To dobrze.
No, to smacznego, a ja idę na spacerek. Pójdę na kebaba. <laughs> A oni nie. <laughs> Pójdę sobie na kebaba.
<laughs> Wydaje się smaczne. No, i piękne jak ty. <gasps> Ty, dziadu, zdradziłeś mnie. <laughs> No wiem. Pyszne. No ba. Zdrówko za nas. Pciąg. Pciąg. No to my idziemy. Szybko, chodź. Nagramy TikToka? No spoko. Dobra, to ten zatańczymy. O, to ten, dobra, to go znam. No dobra, to go zatańczmy. Kurde, nie wzięłam statywu. Poczekaj. Oliwia, Oliwia! Co? Co chcesz? No nagrasz nas, proszę, na TikToka? No dobra, niech ci będzie, tylko dobra, idę z piciem. Dzięki. Oto przyszła pomoc. No, dalej.
Dobra, no tańczcie, czas, start. No i git, proszę. Ty sama zmontuj, nie będę ci montować jak w zeszłym roku. No i git. No i dobra. To teraz zobaczysz, jak wyglądam w najlepszych ciuchach, ok?
No spoko.
No dobra, no to dobra, no to no. Poczekaj, idę na strych, zaraz wracam. Po co komu strych? Ma się moje poduszki. Dobra, jak se poszedł, to niech se idzie. Jest.
Jestem, jestem. O, poduszki.
Dobra, to się ubieram. Pierwszy look. Wow, ale hot. Dzięki. Drugi. O wow, ta koszulka ci podkreśla. No nie powiem co, bo jesteśmy tutaj. <laughs> Dzięki. Teraz takie coś, takie to, takie... Wow, ale te spodnie są, podkreślają ci, Ach, no wiesz. Ma się. Teraz taką sukieneczkę. Wow, czarny to twój chyba kolor. No wiem. I jeszcze takie coś, takie eleganckie, ale nie za bardzo. Wow, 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 wow. 10 na 10, pro. No wiem. No musisz mi tego mówić. A do czegoś z tych rzeczy to chyba to jest. No, to teraz też reszta looku. Ku, puku. <gasps> No tak, zapomniałam. Jedna z tych ciuchów jest Wiktorii. Taka. Mrał, mrał jesteś. <laughs> No wiem. Teraz na przykład to jest takie se. Wiem. Teraz taka sukienka. Wow, prawie ci widać. <laughs> Weź przestań. Taki teraz taki groźny i to bardzo groźny. Taki groźny to nie jest to. Dobra. Teraz takie. Te brzydkie. No w sumie. Teraz takie
Siamna mna.
Łoka, łoka, samena, samena,
No, w sumie spoko, w sumie spoko.
<laughs> No wiadomo, na mnie wszystko jest spoko. Dobra, teraz takie.
No, gdyby nie te spodnie, to by było git. <laughs> Ty jesteś głupi. To teraz takie jakby takie sportowe, bo myślałam, żeby zacząć ćwiczyć. A niby po co? A po to, żeby miała co robić. No, w sumie to prawda. <gasps> Ty dziadu, wal się. Ej! Sorry. Teraz taką bardzo piękną sukienkę. Boże, ta sukienka, te rajtuski, jest tak pięknie, że jestem w niebie. Teraz jakby to jest taki domofon, ja to tak nazywam, że gadam z przyjaciółmi czy coś takiego. No spoko jest. To teraz na łyżwy jak jeżdżę, to zawsze to jest mój strój. I teraz sukienka. No i piżamy ci nie będę <laughs> pokazywać, bo po co. Więc teraz ja to wszystko poukładam. A jeszcze to coś. Samna mna, waka waka, samna samna, Afrika, samna mna, waka waka, samna mna, samna ma, Afrika. Mam cię. Ten się położy, dobra. Mam cię gdzieś, typie. Teraz posprzątam to najlepiej. Samna mna, waka waka, hej, hej, samna msaherea. Afrika, samna mna, waka waka, hej, hej, samna msaharewa. Afrika, samna mna, waka waka, hej, hej, samna msaharewa. Afrika, samna mna, waka waka, hej, hej, samna msaharewa. Afrika, samna mna, waka waka, hej, hej, samna msaharewa. Afrika. <clears throat> No i git. Samna mna, waka waka, hej, hej, samna. Poczekaj, mam pomysł. O! Best friend! Dawaj, zatańczymy ten trend? Spoko. Dawajcie, telefon ja nagram. Chodźcie.
Cink, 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 skur, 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 kredo, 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 skur, skur, skur. Together, forever, the Inda and Heather. Best friends! No dobra, to sobie zmontujcie. Proszę. Ja to zmontuję najlepiej. Kurde, ten telefon to zawsze ci musi opadać. No sorry. Jezus. Sing, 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 skur, skur, skur. Kredo, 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 skur, skur, skur. Together forever, Tinda and Heather. Best friends. No i git, zmontowałam. Dobra, to ja idę. Ej, Kuba, co ty robisz w moim łóżku? Jaki Kuba? Idę do siebie. No właśnie. Przyjaciółki forever, ty in... Dobra, tam, dobra, tam. Dobra, to nie jest mój styl, to jest mój styl. Dobra, ja idę spać na drzemę. No, spoko pomysł. No, oczywiście wiem o tym, kurde. To ja idę się ogarniać. Papa. No i ja już jestem gotowa i idę spać. Ach. Dobra, to ja też muszę się jakby ogarnąć. No i git. Tylko już zostawię ten telefon. Cicho bądź. Uff, super. Ty, dobra, to ja też idę spać. No i git. Nara. Co wy... Aha, dobra, że jest już zachód słońca, to nie musicie iść spać, ale okej. To ja sobie też pójdę w sumie. Ach, git. No, ach, a jest super. Ach.
Nie wiedziałam, że taki pyszny będzie kebab. Dobra, wszystko pozgaszać i idziemy spać. <laughs> Uuu, zwalił już o siebie. <laughs> Uuu, ale przystojniak z ciebie, piesku. <laughs> A czy znowu nie podbędany pod wami? Co za dupy.
Dobra, nie będzie. No dobra. No.